Już nam nie uciekną.
Super, ruszyli za nami! Tu jesteśmy, przerośnięte przekąski! Okej, przy samym stadionie skręć w lewo.
Jak to ma nam pomóc?
Także tu byłem i wiem, co się sta... Lewa! Skręć tutaj! Hej, pistacje! Zamulacie, bo musicie robić fotosyntezę.
Szybko, brać ich! Już! Lamy?
Co ja właśnie zobaczyłem?
To akcja z lamami! Jedziemy!
Tato, zgubiliśmy ich.
Nie ma co rozpaczać. I tak wiem, gdzie wyruszyli, ale my tam dotrzemy przed nimi. Poszła stąd.